W dzisiejszym filmie zobaczycie nowości, w tym także rzeczy wiosenne, jakie kupić można w sklepie Action. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Od początku filmu macie okazję zobaczyć sztuczne kwiaty i rośliny, jakie kupić można w sklepie Action. Wybór jest duży, a ja pokażę nowości, jakie pojawiły się wśród tego rodzaju asortymentu. To, co widzicie teraz, to sztuczna trawa z kwiatami i motylami. Kwiaty dostępne są w kilku kolorach. Taką dekorację ze sztucznych roślin znalazłam z kwiatami w kolorze białym, różowym oraz fioletowym. Za niecałe trzydzieści pięć złotych kupić możemy sztuczną monsterę, której całkowita wysokość razem z doniczką to pięćdziesiąt dwa centymetry. Tak wygląda ta sztuczna dekoracja w całości. Przejdźmy teraz do zestawów zapachowych, jakie są w sklepie Action. Ten kosztuje niecałe osiemnaście złotych, zawiera zapachowy dyfuzor oraz zapachową świecę. Świeca i dyfuzor w tym pudełku mają zapach łyżcowy. Ten zestaw ma zapach bawełny. Poza tym w sklepie Action są także szklane kubeczki z pokrywką i słomką na napoje. Kubeczki kosztują niecałe dziewięć złotych, dostępne są w różnych wzorach. Możemy wybierać pośród kilku wzorów kubeczków, na których znajduje się przepis na niektóre napoje. siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje szklana butelka z silikonowym pokrowcem. Każda z butelek w różnych wzorach ma pojemność sześćset sześćdziesiąt mililitrów. Na półkach tego sklepu znajdziemy również zestaw zawierający trzy kolorowe szklanki. Każda o pojemności dwieście siedemdziesiąt mililitrów. Zestaw kosztuje trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Niecałe dziewięć złotych kosztuje dekoracyjna mata o średnicy trzydzieści osiem centymetrów. Matę znajdziemy w kilku wzorach, które teraz zobaczycie.
osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy to cena trójkątnej drewnianej tacy. Tacę wykonaną z drewna i płyty M D F znajdziemy w kilku kolorach. Jest na przykład taca w kolorze białym, a także, jak tutaj widzicie, w kolorze brązowym. Na dziale z tacami są także drewniane, mniejsze i większe, prostokątne tace. Większe, dostępne w dwóch kolorach, kosztują dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Wymiary podane są powyżej ceny. Tak prezentuje się taca w kolorze białym. Tej samej wielkości jest także taca beżowa. Mniejsze tace takiego rodzaju kosztują niecałe jedenaście złotych. Wymiary podane są powyżej ceny. Tutaj widzicie małą prostokątną drewnianą tacę w kolorze beżowym. dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztują lampiony dostępne w dwóch kolorach. Lampiony są metalowe, do środka możemy dać tea light lub świecę. Wśród wielu rzeczy użytkowych i dekoracyjnych są także kwadratowe lustra. Lustra mają drewnianą ramę w kilku kolorach. Każde kosztuje siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Wymiary luster to trzydzieści dziewięć i trzydzieści dziewięć centymetrów. W sklepie Action są także dekoracje ogrodowe, takie jak te z lampami solarnymi. Takiego rodzaju dekoracyjne domki kosztują niecałe trzydzieści złotych. Teraz zobaczycie wszystkie z dostępnych wzorów. Niecałe pięć złotych kosztuje figurka ogrodowa. W tym pudełku jest kilka rodzajów takich sztucznych ptaków. Zobaczmy może kilka z nich. Na opakowaniu widać wszystkie z dostępnych wzorów. I jeszcze trochę ogrodowych dekoracji. Tym razem będą to ceramiczne ślimaki. Każda z figurek takiego rodzaju kosztuje niecałe siedem złotych. Jak wiele dekoracji w sklepie Action jest w różnych wzorach.
Przejdźmy teraz do innego rodzaju akcesoriów. Niecałe trzydzieści złotych kosztuje solarna, metalowa, wisząca lampa w kształcie diamentu. W tym sklepie Action lampa dostępna była w kolorze czarnym. Lampa w sam raz może sprawdzić się zarówno na balkonie, jak i w ogrodzie. Niecałe dwadzieścia złotych kosztuje ścienna, metalowa dekoracja. Są to dekoracyjne kwiaty w metalowej ramie. Taką naścienną ozdobę znajdziemy w kilku wzorach. Teraz zobaczycie wszystkie dostępne w tym sklepie Action wzory. W sklepie Action kupić możemy również metalowe, kolorowe świeczniki w różnych kolorach, a także świeczniki szklane w kwiatowe wzory. Świecznik metalowy kosztuje niecałe dziewięć złotych, ma wysokość osiem i pół centymetra. Dostępny jest w kolorze czarnym, pomarańczowym, żółtym oraz różowym. Świeczniki szklane kosztują niecałe sześć złotych. Mają kilka wzorów kwiatowych dekoracji. Tutaj znalazłam taki świecznik z trzema kwiatowymi dekoracjami, które właśnie teraz zobaczycie. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.